Wiecie, co łączyło Cyberpunka, Assassin's Creed Shadows i masę, masę innych produkcji, a czego nie doświadczycie u takiego Expedition 33? Opóźnienia daty premiery. Jest to konsekwentnie od wielu, wielu lat coraz częściej i chętniej stosowana praktyka przez deweloperów, która podobno ma sprawić, żeby produkt, który dostają gracze, był bardziej dopracowany i lepszy. W praktyce każdy wie, jak to wygląda. Jednak nie o jakości dzisiaj będziemy mówić, a o opóźnieniach właśnie, ponieważ to one w największym stopniu wpływają na to, że data premiery ucieka bardziej, niż pierwotnie twórcy zakładali. No dobra, ale czy przypadkiem takie duże studia z ogromnym doświadczeniem i dziesiątkami, jak nie setkami produkcji na koncie nie są świadome tego, że takie opóźnienia występują i no po prostu nie powinny jakoś tego przewidywać? No owszem, tak robią, ale nie wszystkie opóźnienia wynikają z ich winy lub są po prostu tak łatwe i czyste do przewidzenia, jak nam się wydaje. Czasami taka obsówka związana jest po prostu z procesem twórczym i rozwoju gry. Jakby umówmy się, gry stają się coraz większe, coraz bardziej skomplikowane i wymagają coraz większej ilości mechanik. W związku z tym, no już tutaj pewne procesy mogą zająć nam więcej czasu niż pierwotnie zakładaliśmy, albo po prostu dopieszczenie ich tak, żeby działały w tych magicznych 60 klatkach w 4K lub nawet w HD było czymś, co jest możliwe do osiągnięcia, a nie tylko mrzonką czy obietnicą naprawdę mocno oskryptowanego vertical slice'u. I okej, żeby lepiej to zrozumieć, posłużmy się jakimś takim bardziej obrazowym przykładem. Załóżmy, że mamy grę skradankową i chcemy do niej zaimplementować mechanikę cyklu dnia i nocy, ale nie taką po prostu, żeby było jasno, ciemno, tylko ze wszystkimi następstwami po prostu dnia, czyli na przykład zmiany warty, zmęczenia strażników i tak dalej, i tak dalej. I może się to wydawać naprawdę proste, ponieważ no, wystarczy po prostu zsynchronizować działania NPC-ów z wewnętrznym zegarem gry. No nic skomplikowanego. No otóż tak, ale jeżeli chcemy, żeby to faktycznie błyszczało i było istotne dla rozgrywki, tym generalnie jest to cięższe i do zbalansowania, i do zoptymalizowania, i ogółem do zaimplementowania. I dobrym przykładem takiej mechaniki może być właśnie AC Shadows i system pór roku. Cała mapa się zmienia. To nie jest tak, że po prostu mamy jedną mapę i tyle. Nie, mamy cztery różne wersje mapy. To również wpływa na gameplay samej gry w sobie, no bo okej, latem mamy dużo miejsc do kryjówki, możemy na przykład schować się w trawie, czy wejść w krzaki lub na przykład zanurkować w stawie. Zimą te opcje nam odpadają, bo nie ma liści, woda jest zamarznięta, a jeszcze na przykład pojawiają się sople lodu, które dość skutecznie informują przeciwników, w którym miejscu jesteśmy podczas wspinaczki. Drugim powodem w opóźnieniach mogą być zmiany konceptu gry samej w sobie albo zmiany spowodowane feedbackiem testerów. Chodzi po prostu o to, że gra na etapie vertical slice'u, czyli takiego powiedzmy grywalnego fragmentu, który ma pokazać założenia twórców, mechaniki i to, co chcemy osiągnąć, ulega zmianom. Czy na przykład gracze, którzy dostali ten fragment do przetestowania, wyszli z założenia, że to na przykład nie jest koniecznie to, co oni chcieli ogrywać, albo mieli inny pomysł i ten pomysł wydaje się lepszy. I tutaj bardzo dobrym przykładem może być nasza rodzima teczka, czyli Hero's Odyssey. Jeżeli jeszcze w gierkę nie graliście, to możecie obczaić demo na Steam, jak i dodać do wishlisty, co nam naprawdę <laughs> bardzo mocno pomoże. Chodzi o to, że gra na etapie projektowania miała zupełnie inne założenia i miała być RPG-iem. I prace były na tyle, powiedzmy, zaawansowane, że istniały już systemy poziomów, statystyk, zarówno postaci, jak i przedmiotów. I to jest tylko jeden przykład, ponieważ drugi powód, czyli te zmiany związane z feedbackiem graczy, również miał tutaj miejsce, ponieważ po pierwszej wersji demo zostały usunięte na przykład część wstępu, który wydawał się za długi. Niektóre arty zostały zmieniane, bo po prostu były na tyle różne, że wydawało się, jakby dwie gry były w jednej grze. To też zostało zmienione, czy masę innych drobnych rzeczy. I mając to wszystko na uwadze, dobrym pomysłem może się wydawać po prostu oddelegowanie części prac osobom z zewnątrz. I no tak, generalnie jest to dobry pomysł, jest to praktyka <laughs> bardzo często stosowana, ale tu też nastaje problem, jeżeli takie osoby z zewnątrz <laughs> również mijają się z terminami. I tu mi się wydaje, że dobrym przykładem może być Riot Games oraz League of Legends, a to dlatego, że praktycznie wszystkie splash arty w grze powstają z rąk zewnętrznych grafików. Problem jest tylko i wyłącznie taki, że jeżeli na przykład w serii skórek, która ma wyjść na przykład za parę dni i w której jest 6 postaci i 6 artów, zostaje opóźniony jeden. I wtedy cała seria również musi czekać. Więc dobra, załóżmy, że nie chcemy w takim układzie zlecać prac jakimś firmom zewnętrznym, to może zwiększymy zespół. No jest to jakieś rozwiązanie, ale również nie jest idealne, ponieważ im więcej osób pracuje nad danym tytułem, nad danym pomysłem, tym jest większa szansa na to, że ktoś po prostu miśnie koncepcję. Zresztą nie ukrywajmy, nie ma co się dziwić. Jeżeli nad tytułem pracuje naprawdę sporo osób, no to nie jesteśmy w stanie każdemu z osobna wytłumaczyć dokładnie wizji, poświęcić tej osobie tyle czasu, ile faktycznie potrzebuje, żeby zrozumieć nasz zamysł i tak dalej, i tak dalej. Ostatni powód opóźnień leży w takim aspekcie, powiedzmy, optymalizacyjno-technicznym. I tutaj, niestety, niestety, ale to wszystko zależy od siebie i jest w pewnym sensie jakoś ze sobą powiązane. I omawianie go zacznę sobie od czegoś, co by się wydawało stosunkowo proste i mało problematyczne, czyli portowanie. I tutaj też wchodzimy na to, co już omawiałem wcześniej, ponieważ portowanie bardzo często zleca się firmom zewnętrznym. To po pierwsze, tu już mamy pewien problem, który może powodować opóźnienia. Po drugie, firmy takie bardzo często nie chcą zajmować się portowaniem do momentu, w którym gra nie będzie ukończona, z racji na potencjalne zmiany, które mogą być wprowadzane w tym oryginalnym kodzie. I ten aspekt też bardzo mocno, powiedzmy, uwidacznia te wszystkie problemy, bo nie tylko dodaje nowe, ale wręcz potęguje. Bo jeżeli sam proces produkcji się opóźnia, to proces portowania już na starcie będzie opóźniony, a jeżeli będą jeszcze jakieś zmiany, problemy, debugowanie i optymalizacja tego, no to to nam <laughs> również dodaje. Innym technicznym wyzwaniem jest chociażby zmiana silnika gry. I tutaj znowu mogę podać przykłady na podstawie Expedition 33, JDM-u czy Hero's Odyssey. Ale zaczniemy od tego JDM-u. JDM-ka pierwotnie miała śmigać na Unrealu 4, Jednak później została zmieniona na piątkę i z zaufanego wewnętrznego źródła mogę otwarcie powiedzieć, że to była naprawdę paskudna zmiana, ponieważ jak na czwórce wszystko fajnie śmigało, kierownica działała naprawdę świetnie, nie było problemu z fizyką, tak na piątce wszystko to się totalnie wywaliło i nawet na datę premiery nie zostało naprawione. Także ludzie marudzili. Teraz nie do końca wiem, jak jest, no ale czytałem opinię i generalnie dalej ludzie na to narzekają. W wypadku ekspedycji, no to tutaj znowu taka sama sytuacja, z Unreal'a 4 na piątkę. Tu jednak nie było aż tak drastycznie. Jedyne, co trzeba było zrobić, to na nowo zaprojektować cały system oświetlenia. Jeżeli myślicie, że to dotyczy tylko takich większych gier i Unreal'a, no to słuchajcie, nasza visual novelka również ucierpiała po tym, jak przerzuciliśmy się z wersji Nani Novela na nowszą. I tutaj całkowicie wszystko się powywalało, dosłownie wszystko. I trzeba było to na nowo, dosłownie od podstaw praktycznie pisać. I ostatnim takim aspektem technicznym, o którym chciałbym powiedzieć, a który jest no absolutnie najważniejszy, jeżeli chodzi o perspektywę graczy, to optymalizacja. Bo umówmy się, możesz mieć fabułę z kosmosu, najlepsze na świecie animacje, no ogólnie gra może być złotem 10 na 10 po wsze czasy. Ale co z tego, jeżeli ta gra będzie zwykłym pokazem slajdów, którego nie będzie dało się grać? Nie ma to w takim układzie znaczenia. Optymalizacja, stety niestety, ale jest najcięższym i najbardziej czasochłonnym procesem. I tutaj tak właściwie nie da się przewidzieć, ile ten proces zajmie. Zatem jak widzicie, temat misniętych deadline'ów nie jest tak prosty, czysty i oczywisty, jakby się wydawało i jest problematyczny zarówno dla graczy, jak i gamedevu. Natomiast, tak powiedzcie całkowicie szczerze, wolicie, aby gra została wydana na datę premiery i nie była opóźniona, ale była niegrywalna? Czy wolicie poczekać dodatkowe pół roku, aby dostać produkt, który faktycznie spełni wasze oczekiwania? Nawet jeżeli nie będzie idealny, to po prostu będzie grywalny i będzie grało się przyjemnie. Sekcja komentarzy stoi otworem. Do następnego.